Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Harry'ego Pottera i Insygniów Śmierci części pierwszej. No i mamy tutaj na sam początek taki problem, bo musimy rozwalić ten głaz. Więc, tak jak już gra nam powiedziała pod koniec poprzedniego odcinka, musimy znaleźć księgę, o teraz nawet to piszę, księgę Confringo. I powalczyć z, wie-, yy, z większą ilością śmierciożerców jej. Jakby nam tego mało było. Ale spoko. Ale spoko, spoko. Czy coś tu jeszcze? Tutaj jeszcze typiarz. Ale dobra, moi drodzy. Czas na kolejny monolog. Tak jest, na początek, jakby wam tak dla odmiany mało było monologów ostatnio. <laughs> Hehe, zwłaszcza w poprzednim odcinku. Ale czas na kolejny monolog, czyli chciałem wam w sumie opowiedzieć, w jaki sposób wyglądała moja pierwsza styczność to, to z tą grą. Bo zazwyczaj na każdym let's playu opowiadam o tym. I w sumie, no, wiecie, jest to najgorsza gra o Harrym Potterze, ale że tak się wyrażę, niech ta gra nie będzie w tym przypadku gorsza, prawda? Także, jak poznałem tę gierkę? Generalnie zażyczyłem sobie od wujka ją na święta, miałem wtedy mega szał na Harry'ego Pottera, akurat wtedy właśnie wychodził film Insygnia Śmierci. No to był dwa tysiące dziesiąty rok, no czyli wtedy, kiedy ta gierka została wydana. Miałem wtedy dziesięć lat i pamiętam, że sobie zażyczyłem na P S trzy, ponieważ tak, ta gierka wyszła na P C, P S trzy, Xboxa trzysta sześćdziesiąt oraz Wii. No i wyszła też na D-, D S-a i Java, ale to są totalnie inne wersje, które jeżeli będziecie chcieli, to sobie, e, ogramy na kanale. O, i widzicie, księga Confringo. Confringo to jest fajne akurat zaklęcie, ale to wam pokażę je później w akcji. Ale tak, zażyczyłem sobie tę gierkę, pamiętam wtedy, na P S trzy i gierka generalnie podobała, znaczy może nie podobała mi się, ale na pewno nie byłem negatywnie nastawiony do gierki. Pamiętam, że miałem coś takiego, że włączyłem tę grę i takie, co to jest? Takie, co? Ale wiecie, no to był Harry Potter, więc, więc grałem, nie? Byłem fanem Harry'ego Pottera, wtedy miałem giga szał na Harry'ego Pottera, bo ja dopiero późno odkryłem fenomen Harry'ego Pottera. Właśnie między innymi wtedy. I wtedy zacząłem oglądać wszystkie filmy z Harrym Potterem i też grać w gry z tym Harrym Potterem, co nie? No, ale patrzcie, tak działa zaklęcie Confringo.
Po prostu, no tak jakbyśmy z bazuki strzelili. <laughs> No, no, e, tak przekładając już na nasze tłumaczenie pistoletowe, że się tak wyrażę, no to to jest tak jakbyśmy strzelili z bazuki. Tak to wygląda. O, dzień dobry, bijąca wierzba, którą nigdy nie wiem jak uniknąć i zawsze od niej obrywam. No musicie się przy-, przyzwyczaić, że za każdym razem, kiedy będę przechodził obok bijącej wierzby, niestety będę obrywał. O, kolejny eliksir.
Odpocząłeś?
Daj mi chwilkę. Czemu zbiegłeś, Gryfek? Czarodzieje myślą, że gobliny są po stronie sam wiesz kogo.
Jakiej stronie? To nie nasza wojna.
To czemu jesteś tutaj?
Bank Gringotta już nie jest pod kontrolą goblinów, a ja nie uznaję nad sobą żadnego czarodzieja. Więc zanim odszedłem, zemściłem się odrobinę.
Zemściłeś?
Śmierciożercy przynieśli do Gringotta miecz dla Snape'a. Miecz Gryffindora. Tyle, że to podróbka. Miecz Gryffindora wykuły gobliny. To była marna kopia. <laughs> Nawet czarodzieje nie znają się na wszystkim.
Ha! Pewnie wiele osób chętnie zobaczyłoby minę Severusa Snape'a.
No, czas się zbierać. Czuję czyjąś obecność w tym lesie.
E, poczekajcie chwilkę w ogóle. No już jestem, moi drodzy. Przepraszam was. Musiałem na chwilkę na Z W iść. O kurde, proszę państwa. Widzieliście to? Normalnie wierzba bijąca chyba po raz pierwszy na tym let's playu, kiedy obok niej przechodziłem, <laughs> nie uderzyła mnie. Brawo, Seba, brawo. I wciąż nie wiem, czy ten bachanocyt chochliki tylko stopuje, czy on sprawia, że w ogóle możemy je pokonać. Nie wiem, naprawdę.
Miecza Gryffindora. Robota goblinów.
No.
No więc nic go nie uszkodzi. To może tylko i jedynie go wzmocnić. Harry, zniszczyłeś jeden Horcrux, tak? Dziennik Toma Riddla.
Kłem bazyliszka.
Gdy dźgnąłeś bazyliszka, miecz przejął trochę jego jadu.
Czyli miecz. Miecz zniszczy Horkruksy.
Genialnie. O ile jednak zrozumiałem, miecz Gryffindora to kopia. To jak z Horcruxami, nikt nie wie, gdzie jest prawdziwy miecz.
Myślałeś, że łatwo znaleźć Horkruksy?
To ty powinieneś mieć plan. Mieliśmy robić to, czego chciał Dumbledore, tyle że on niczego ci nie powiedział, prawda?
Zdejmij medalion, proszę, Ron. Bez medalionu tak byś nie mówił.
A właśnie, że tak! I wy też, gdybyście byli szczerzy.
To wracaj do domu. Źle ci, to wróć do mamusi. Tylko zostaw Horcrux.
Ron! Stój!
Zostajesz czy idziesz?
Ron! Nie! Proszę! Może lepiej znajdźmy miejsce na obóz. Nie mamy dokąd iść i może Ron może wróci.
No dobra, no to szukamy miejsca na obóz w takim razie. No widzicie, Ron nas zostawił. Akurat, dobra, dopiero co chwaliłem tę grę, ale ta gra może tego w ten sposób tak dobrze nie prezentuje. Chyba że coś przeoczyłem, ale Ron zachowywał się w ten sposób właśnie dlatego, że długo nosił ten medalion. To nawet nie wiem, czy było tutaj pokazane, jak Ron zakłada medalion. No ale właśnie przez medalion, który jest wiadomo Horcruxem, Ron w ten sposób odwalił takiego focha. I tak. No i patrzcie, prezentuje się tutaj świetny level design tej gry, czyli po prostu o, poszliśmy do tego miejsca i teraz dosłownie w sumie nie wiem, czy... Wiem, że ta gra wielokrotnie tak robi, że po prostu powtarza lokację, co już o czym mówiłem, ale nie wiem w sumie, czy teraz to jest, bo akurat w sumie to chyba tego nie poznaję, albo coś lekko pozmieniali, żeby oszukać mnie, ale że po prostu idziemy w jedno miejsce, a potem się kurde wracamy. Nie, chyba faktycznie tak jest. I że to jest kurde typowe w tej grze, ała. Typie, idź mi stąd. Ale patrzcie, teraz jako, że ja ich ciągle wszystkich zabijam, mam już czternasty level. Przynajmniej jest jakakolwiek mechanika, która nagradza nas za to, że... Um, która nagradza nas za to, że <laughs> nie przebiegamy przez całą grę. To jest akurat spoko. A i by the way, zaklęcie Confringo może też być użyte na wrogów, ale e, te zaklęcie jest dosyć niebezpieczne, bo bardzo łatwo wejść w jego pole rażenia i się przewrócić. A tak jak w przypadku księcia półkrwi, tylko tam tak było ze sprintowaniem, jeżeli przewrócimy się, no to nie jest ciekawie. Wiecie dlaczego? Bo po prostu musimy odczekać bardzo długą animację, aż Harry wstanie. Tak, głównie dlatego. Ale patrzcie, tutaj byliśmy, bo tutaj byliśmy po księgę, po księgę Confringo. Rozumiem, że żaden wróg się tutaj nie pojawi?
Moi drodzy, co jest tutaj tak podejrzanie spokojnie? Podejrzanie, kurde, spokojnie. No, ale tak kończąc jeszcze, tam jeszcze dopowiadając parę rzeczy do tego. Aha, czyli ja mogłem rozwalić po prostu te głazy. No to, no to tak specjalnie się zawahałem przy tych głazach, bo myślałem, że może przez nie muszę przejść, ale jak widać... A, gra mnie poprowadziła naokoło. No i Confringo, patrzcie, tak działa. Widzicie? Może i pokonaliśmy go. Chyba. A nie wiem. Ale widzicie, stałem daleko, a i tak zostałem złapany przez pole rażenia tego zaklęcia, a raczej w tym przypadku bardziej adek- adekwatne jest określenie fala uderzeniowa. No, ale kończąc, to tak, na P S trzy, bo pamiętam właśnie miałem już wtedy P S trzy, no. I ogrywałem to chyba przed wersjami na P S dwa, ale chyba, w sensie grami na P S dwa o Harrym Potterze. Nie wiem nawet właśnie, czy nie była to moja pierwsza gra o Harrym Potterze. Kurde, nie wiem. Bo wiem, że ja to tak... Yy, ja to wiecie, po... Mówię, wkręciłem się dopiero w dwa tysiące dziesiątym w serię, wtedy zacząłem oglądać filmy i tak dalej, więc bardzo możliwe, że to była w sumie moja pierwsza gra o Harrym Potterze. Ale jest to nie tylko pierwsza, ale jest również to... Znaczy tak, jest to też pierwsza gra, która nie wyszła na P S dwa, jak chodzi o Harry'ego Pottera. E, mimo że dało się to przeportować, ponieważ Wii, moc Wii i P S dwa jest podobna. Znaczy, nie, w sumie nie, bo Wii jest mocniejsze od GameCube'a, ale wiecie, Wii jest niewiele mocniejsze od P S dwa. Więc dało się w sumie przeportować to na, na P S dwa, ale no wiecie, no po co? Po co? To już była konsola dosłownie na wymarciu, dwa lata później już um, Sony w ogóle zakończyło produkcję P S dwa, mimo że pro-, produkowanie P S dwa kosztowało ich grosze. No to tak, no to tej gry na P S dwa nie było w ogóle. Czy ja mam... Czekajcie, bo ja nie widziałem, gdzie to zaklęcie strzeliło. Tej gry na P S... Chyba tędy, ale chyba tak. Tej gry na P S dwa nie było już w ogóle. I była to również pierwsza spolonizowana gra na P S trzy, jak chodzi o Harry'ego Pottera, ponieważ poprzednie nie miały w ogóle dubbingów, a ta w końcu miała, bo to było, jak mówiłem, takie bardzo dziwne, że Zakon Feniksa na P S trzy i Xboxa trzysta sześćdziesiąt był po an-, angielsku, ale już wersja na P S dwa była po polsku. No i wiadomo, wersja P C, ale to nie dziwi, bo, e, wersje P C zawsze były polonizowane częściej niż wersje konsolowe, gdy chodzi o polonizowane, gdy chodzi o Polskę. No ale były ogólnie częściej polonizowane na pewno, więc to akurat nie powinno nas dziwić. Um, o, porozmawiaj z Hermioną już.
To chyba niezłe miejsce.
Możemy tu rozbić obóz. Rzuciłam zaklęcia ochronne. Obóz powinien być ukryty. Ale może Ron nas znajdzie, jeśli wkrótce wróci. Zna miejsca, które możemy wybrać.
Okej. No i widzicie, po raz kolejny mamy trzy zadania, które musimy ukończyć z jakiegoś powodu. <laughs> Ale dobra. Jeszcze w dowolnej kolejności to można robić, widzicie. E, areszt w ministerstwie. Komisja rejestracji mugolaków więzi niewinnych mieszkańców w ministerstwie. Uwolnij ich. E, dobra, tą misję można akurat mocno zepsuć. A, i zapomniałem wam w ogóle jeszcze powiedzieć jednej rzeczy. E, zapomniałem wam w ogóle powiedzieć, w jakim miejscu trzeba... Jakie jest to miejsce, gdzie nie trzeba używać e, drętwoty. Że nie trzeba używać drętwoty. No chodziło mi właśnie o te głazy z tym Confringo. Że to jest jedyne miejsce, które trzeba użyć innego zaklęcia niż drętwoty, żeby przejść grę. Więc jak widzicie, no to... No X D. Można całą grę tak tą drętwotą przejść i zobaczycie zresztą, bo ja będę przechodził całą grę drętwotą. A w, w tym czasie chciałem wam pokazać, w jaki sposób ja przecho- przechodzę tą misję. Czyli rzucam proszek natychmiastowej ciemności, który z jakiegoś powodu ich też poddusza. Czy tam oślepia, whatever, ale są ogłuszeni. Uwalniam typa. O Jezu! I idę dalej. I nie, nie udało mi się to, tego zrobić tak jak chciałem. Kurde. I zrymowałem. I czuję, że rymuję dalej. No, bo tak propos tych eliksirków, to widzicie, właśnie jest ten proszek ciemności. Czekajcie, proszek ciemności, bachanocyt. Jest również gaz duszący, ale tego nie polecam, bo to jest jak Confringo, czyli ten gaz może nas bardzo łatwo złapać. I płyn wybuchający, który w sumie też bardzo łatwo nas może złapać. Spadówa. Patrzcie, spadówa. Nara. O, uwalniamy. Peleryna niewidka. I lecimy dalej, tylko ważne, żeby ten... O, widzicie, tam jest eliksir życia. To jest jeden chyba jeszcze z tych, który odnawia nam życie. Możliwe, że one działają w sumie inaczej. Znaczy tam leżą na ziemi, ja go nie podnoszę, bo jeszcze mi się peleryna zdejmie. Ale możliwe, że one właśnie się... Nie tylko jest tak, że one się nazywają inaczej, tylko to... Jakim cudem on mnie nie zauważył, czyli jest jeszcze głupsza misja na... Głupsze... Czekajcie, czyli jest jeszcze głupszy sposób na przejście tej misji? Skoro on mnie nie zauważył, że ja tam wchodzę? O mój Boże. O mój Boże, nieźle.
Nieźle, nieźle. Coś miałem powiedzieć. Coś miałem powiedzieć, kurde, zapomniałem. W każdym razie szukamy dalej mieszkańców. No, ale wi- widzicie po prostu, jak to tutaj wygląda. Jest jeszcze głupsza, głupszy sposób, bo nie zauważył przecież, że drzwi są, drzwi, drzwi się otworzyły. Ale no. Czekajcie. W ten sposób. No ja, ja pamiętam wczoraj, jak w to grałem, to właśnie w ten sposób to robiłem. Ale niby wtedy mnie nie zauważono. Przed chwilą mówiłem, że jest głupi sposób, niby mnie nie zauważono. Ale mam wrażenie, że mimo wszystko jakimś cudem i tak się zdemaskowałem. A tam też mi się przyfarciło, bo był tylko typ po jednej stronie tych drzwi. Więc to też inna sytuacja była. Okej, okay, czyli muszę tędy jeszcze teraz przejść. Może się uda, że nie zauważyli. No żeż kurde! Spadła mi stąd. No ta misja już nie jest taka fajna, że sfejluje się i jest, znaczy, że tak jak z tymi biurami, czy nie, to było z biurami? Tak, z tymi biurami, że się zapisuje. No i sfejlowałem, no i sfejlowałem. Pierwszy realny fail w tej grze. Ech. Okej, w sumie nie pamiętam, czy było cztery czy trzy. W sensie urato- czterech czy trzech uratowanych mieszkańców? No nie wiem, no tych ludzi, nie? Więc y, już odtąd sobie zrobię cięcie. I oczywiście musiała się zrobić zadyma, ale poczekajcie, może przeczekamy to. Może to przeczekamy, może się uda. Czekajcie, za blisko stoją. Nie przeczekamy tego. A, damn it. Już powiem wam, no nie pójdzie tak lekko jak w tym biurze wtedy. W tym biurze wtedy to był hit. To, to był hit. Popatrzcie, próbowałem teraz zrobić tak. I czasami, czasami ten sposób działa, a czasami demaskują. Więc ja nie wiem. Hm.
Nie cieszcie się tak.
Czyli tutaj też jest tak. No mówię, jakoś mi gładziej poszło, jak ćwiczyłem przed nagrywkami i pamiętałem, że ja może tej misji nie zepsułem, nie zbreakowałem, bo pamiętacie, że wam mówiłem, że generalnie ja tych e, eliksirów zazwyczaj nie używam, no a jak już używam, to do, dosłownie do psucia gry.
I to też uważałem jako jeden z tych momentów, ale może w sumie się przeliczyłem trochę. Bo wierzcie mi, że da się w inny <laughs> sposób naprawdę zepsuć tę grę. Znaczy w innym... Jeszcze jest pełno miejsc, w których właśnie u-, uważałem za takie momenty, że da się w ten sposób grę zepsuć. No, ale misja ukończona. Niestety był pierwszy fail, ale bez faila się nie obędzie. Akromantula. Las może być niebezpieczny, niektórzy mieszańcy padli. Oj, chyba... Ojoj. <laughs> Ojoj, chyba ktoś tu literówkę zrobił. Niektórzy mieszkańcy chyba powinni być. Padli ofiarą akromantul i trzeba ich uwolnić. Ale dobra, nie będę się śmiał, bo każdemu się zdarzają literówki. Zwłaszcza, że ja jestem osobą... Znaczy, nikt mi tego nie stwierdził. Były podejrzenia, kiedy chodziłem do szkoły. I chyba słuszne, że ja mogę mieć dysleksję. Bardzo często mam tak, że myślę o jednym, a powiem y, drugie. No. Co na let's playach też pewnie osoby, które oglądają mnie bardziej, y, na pewno też y, zauważyli to. Okej, i musimy tutaj chyba mieszańców. Z pojmanych mieszańców. No to jest na pewno tutaj ten literówka, no chyba, że nie wiem, kurde, że ludzie to jacyś mieszańcy, ale to z tego co wiem, to się mówi tak na... Tak się mówi ładnie na kundelka, na pieska. Ja mam zresztą pieska kundelka i wiem, że tam w tej książeczce zdrowia jest mie- mieszaniec. Się dowiedziałem, że tak się w ogóle na kundle mówi. <laughs> Stąd. No. Ale dobra, mówił, widzicie, dopiero co mówił, że się nie będzie śmiał, a co robi? A co robi? No, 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 no właśnie. To jest cały Sebuś. To jest cały Sebuś. O, jest tu kolejny pojm- pojmany mieszaniec. Ach, ha, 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 ha. No, powiedziałbym, że jako, że ten, te miejsce miało być głównie o akromantulach, no w sumie dobra, trochę tak jest, że to jest odpowiednik tego wtedy poziomu ze smokiem, A K A najbardziej poziomu takiego totalnie z dupy w całej grze. No to to jest właśnie, to może być taki trochę odpowiednik tego. No. Czekajcie, bo ja nie wiem, czy ja nie błądzę. No.
Te zaklęcie czterech stron świata to się czasami gliczuje. Wciskam kółko, spamię tym kółkiem i się nie chce cholerstwo rzucić. O, dopiero się teraz rzuciło, a spamiłem przez dziesięć sekund kółkiem. Się dowiedziałem nareszcie, że tutaj ten... No, ale fajny ten remake Komnaty Tajemnic w sumie. Wiecie, hehe, zakazany las z Komnaty Tajemnic. Pozdro dla kumatych. Fajny remake nawet. Okej. No i tutaj jest już koniec. Just like that. Ale tak, jest to w sumie... To jest akurat odpowiednik tego, tej smoczej jaskini, tak jakby, ale ta misja akurat... No, w sumie wszystkie nie mają sensu, ale już tamta bardziej nie ma <laughs> sensu niż to, no wiecie, o co chodzi. Kamieniołom, szmalcownicy i śmierciożercy wszędzie szukają niepożądanego numer jeden, Harry'ego Pottera. Przetrwaj tę zasadzkę. Oj, to opowiem wam. Ten moment tutaj. Ten moment tutaj ja bardzo długo utknąłem w tym miejscu. I w ogóle ja utknąłem tutaj i w ogóle odstawiłem tę grę, bo pamiętam, że jak grałem w tę grę na P S trzy, to dotąd doszedłem, a potem e, przestałem w to grać, bo nie mogłem właśnie tego miejsca przejść. Próbowałem wielokrotnie i się nie dało. I wiecie co? I tak poległem na tym mimo wszystko dalej, jak ćwiczyłem sobie wczoraj przed nagrywkami. I znalazłem akurat idealne miejsce, czyli to miejsce, z którego praktycznie jesteście nietykalni. Znaczy, no wiadomo, że i tak trzeba uważać i wszystko, nie? Ale jest to najlepsze miejsce, naprawdę jest to najlepsze miejsce. Zresztą zobaczycie. Bardzo możliwe, że uda mi się to przejść za pierwszym razem. Oby. No i tak, no i to jest po prostu coś na zasadzie, że musimy, no coś na zasadzie areny, nie? Musimy ich wszystkich pokonać. Nie ma tutaj żadnego jakiegoś czasu czy coś, że przetrwaj, czyli nie wiem, że po prostu, że po prostu przeżyć czy coś. Nie, to po prostu trzeba zabić parę fal wrogów, tak naprawdę. I ja wychodzę z tej mojej kryjówki tylko właśnie jeżeli potrzebuję dobić jakiegoś e, typa, który tam jeszcze został, nie? A tak to, to cały czas się tak naprawdę kampię w tym miejscu. Nie wychodzę ze swojej kryjówki, a już szczególnie kiedy rozpoczyna się nowa fala. Ale to nie wiem, czy nowa fala się już rozpoczęła. Wiem, że tam jakiś śmieszek mnie próbuje Expelliarmusem walnąć. Do widzenia panu.
Nie, powiem wam, że zanim właśnie... Że wtedy nie pamiętam, jak ja to robiłem, czy ja byłem wtedy na środku, czy coś, ale naprawdę ja grałem jeszcze wtedy, pamiętam, na łatwym i na łatwym nie umiałem tego przejść. I dopiero później mi się tam, chyba w dwa tysiące trzynastym dopiero stwierdziłem, że wrócę se do tej gry e, i spróbuję to przejść, nie? W dwa tysiące trzynastym, a w dwa tysiące dziesiątym zacząłem w to grać, więc serio, na długo tę grę odstawiłem. No i w tym czasie zdążyłem e, przejść Insygnię Śmierci część drugą, bo akurat z przejściem części drugiej nie miałem problemu. I wiele osób właśnie mówi, że Insygnia Śmierci część pierwsza jest łatwą grą, ale moim zdaniem właśnie na przykład taki moment jak ten, no sprawia, że no, no nie, to nie, to nie jest łatwa gra. I wiele innych momentów. To może potrafi być, nie potrafi, potrafi być gra, która nie stawia większego wyzwania, ale to też trzeba wiedzieć, w jaki sposób tę grę nieraz mo- można zepsuć. Jakieś glitche, jakieś właśnie exploity, jak się to mówi. Znaczy w sumie to nie są glitche, no to jest po prostu strategia. Wykorzystywanie umiejętności, jakie są do naszej dyspozycji w dość chamski sposób. Dalej wam tego... No to jest już to jedno z tych miejsc. Ale to nie, to jest jeszcze bardziej strategia. Nie, ja, ja wam, ja wam pok- ja mówię, będą, będą momenty, co naprawdę po chamsku dosłownie <laughs> będę w to grał. Po chamsku. Szczególnie pod koniec. Szczególnie pod koniec. Oj, szczególnie pod koniec. I nawet nie wiem w sumie w jakim, yy, na jakim poziomie trudności ja wczoraj grałem. Pewnie też na normalnym, bo mówię, ja już tam miałem trochę tego save'u sprzed może miesiąca, sprzed może dwóch. Już miałem trochę ruszonego tego save'a. Więc ja nie wiem nawet, jaki tam był zaznaczony poziom trudności. Ale mam wrażenie, że trochę teraz na let's playu mi łatwiej. Może dlatego, że znam grę, albo dlatego, że tam był trudny zaznaczony. Ale wątpię, raczej wziąłem średni. Raczej. Nie wiem. <laughs> Ała. God damn it. Nie, ja, ja się chowam do mojej... Ja się chowam w takim razie do mojej osłony. Się zrobiło troszeczkę zbyt niebezpiecznie. Pamię- pamiętajcie. Wróg po wrogu, na spokojnie. Ja w strzelanki zawsze gram w ten chamski sposób. W Uncharted na brutalnym grałem ponownie, znaczy ponownie, podobnie, tylko że tam e, wykorzystywałem e, miejsca, znaczy takie cover triki robiłem, że tak się chowałem za osłoną i tak strzelałem i to było coś takiego, że moje strzały wychodziły za osłony, ale wrogowie nie mogli mnie trafić.
Tak sobie myślę. Miecz Godryka Gryffindora. Może Dumbledore ukrył go w Dolinie Godryka. Tak pomyślelibyśmy i Dumbledore je dobrze znał.
Ale na to wpadłby też sam wiesz kto. To byłoby niebezpieczne.
Dolina Godryka. Miejsce urodzin Godryka Gryffindora. Oczywiste, co? Gdzie indziej Dumbledore ukryłby miecz Godryka.
Dumbledore i Bathilda Bagshot też tam mieszkali.
I moi rodzice.
Harry, nie sądzisz, że Voldemort kazał pilnować grobu twoich rodziców? Było użycie eliksiru wielosokowego.
Tak, i mamy nową lokację, czyli Go- Dolina Godryka. Miejsce już, które mi się kojarzy właśnie z tym triumfalnym momentem, <laughs> kiedy udało mi się tę grę przezwy- przezwyciężyć i nareszcie przejść dalej. Mam na myśli oczywiście tutaj przed chwilą tę misję, którą zrobiłem za pierwszym razem, hmm, stosując dobrą strategię. No, ale jak widzicie, jakbyście mieli problem, no to zastosujcie taką strategię jak ja. Polecam. W każdym razie dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, bo to już by było na tyle. Do zobaczenia w następnym. Trzymajcie się i cześć.